Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Czy zdarzyło Wam się kiedyś zapomnieć zamknąć drzwi do domu, mieszkania, biura, garażu, czegokolwiek? <laughs> Na pewno nie raz. Mi też się zdarzyło. Zdarzyło mi się to tutaj, w biurze. Jak w domu mi się to raczej nie zdarzało, to w biurze już mi się zdarzyło przynajmniej dwa razy zostawić otwarte drzwi na całą noc. Owszem, system alarmowy był włączony, monitoring działa i tak dalej, <laughs> ale drzwi fizycznie były otwarte, także każdy mógł sobie tutaj wejść, wziąć co chciał i wyjść. Jest na to rozwiązanie. Jest tych rozwiązań parę na rynku. Ja Wam dzisiaj pokażę rozwiązanie, które uważam za najbardziej skuteczne i najbardziej przekonujące mnie i większość klientów, bo jak się okazuje, wielu moich klientów posiada już takie zamki i z nich korzysta. Tak, korzysta. My się tutaj zajmiemy, to będzie pierwszy materiał, zrobimy sobie dwa materiały na ten temat. W pierwszym materiale zajmiemy się montażem, uruchomieniem, zobaczymy, jak wygląda aplikacja i z czym się to je. A drugi materiał, który będzie po tym materiale, pewnie w jakimś odstępie czasu, zrobimy sobie pełną integrację. A więc tak, przed Waszymi oczyma, a w moich rękach jest kompletny zestaw do dwóch zamków marki Tedee. Jest to Gerda, sygnowane jest to Tedee, bo jest to całkowicie jakby marka córka, tak byśmy to mogli nazwać. I co my tu mamy? Po pierwsze, mamy zamki fizycznie, te co już się zakłada na same wkładki. Dwie sztuki, bo mamy dwa zamki. Dwie wkładki i bridge. Bridge nie jest wymagany, ale jest wskazane, żeby go posiadać. Dlaczego? To o tym powiem w dalszej części. I teraz tak, jeżeli chodzi o wkładki. Wkładki dobieramy sobie do drzwi, czyli musimy niestety przed zakupem takiego setu, jakiegokolwiek setu z Tedee, musimy wyciągnąć wkładkę, sprawdzić, jaką ma długość, w którym miejscu jest ta zapadka, która nam otwiera lub zamyka drzwi. W środku oczywiście karta kodowa, której Wam nie będę pokazywał, żeby nikt sobie kluczy nie dorobił. I tak naprawdę w środku mamy wkładkę, dodatkowe elementy, które są będą może potrzebne lub nie do przedłużania i zestaw standardowych kluczy. Dlaczego standardowych kluczy? Ponieważ od strony zewnętrznej mamy normalny zamek, także mamy w komplecie trzy klucze kodowane i możemy sobie normalnym zamkiem otworzyć. Dlaczego tak, a dlaczego to nie jest zaślepione? Z prostej przyczyny. To jest zasilane akumulatorowo, czyli każdy taki zamek w pewnym sensie z drugiej strony ma akumulator. I w przypadku, kiedy by się rozładował lub nie mielibyśmy Nie mielibyśmy możliwości otwarcia tego od strony tej automatycznej, zawsze możemy to otworzyć za pomocą klucza. Zaczniemy sobie może od montażu tak naprawdę. Ja zaraz wyciągam wkładki z drzwi. Zobaczymy, czy to pasuje. Jeżeli pasuje, no to będziemy to od razu montować i powoli uruchamiać. W międzyczasie, zanim to nastąpi, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, gdzie można takie rzeczy stosować. Pasuje to na zamki europejskie i na zamki tak zwane norweskie. Różnica no, jest dość duża w samej budowie zamków, ale jeżeli macie jedno albo drugie zamki, to możecie taki set zamontować. Występuje również wersja bez wymiany wkładki, gdzie tak naprawdę jedyne, co musicie poświęcić, to jeden klucz. I jeden klucz i musicie kupić taką nakładkę od strony wewnętrznej. To Wam chyba teraz te przebitki przeleciały, żebyście to widzieli, a my się bierzemy za przygotowanie wkładek do montażu. A więc moja wkładka jest taka, ta wkładka jest taka. 1 do 1, nawet nie muszę nic przerabiać. To nawet bardzo dobrze, mniej roboty. Także odpakowuję drugą i za chwilę zmiana kadru i montaż na drzwiach. Jednak zanim zamontujemy sobie te wkładki, które już mam przygotowane, rozpakujmy sobie może same nakładki. Sprawdźmy, czy są naładowane, bo ciężko będzie cokolwiek pokazywać, jeżeli nie będą naładowane. Nie chcę tego porwać. Bo to ładne takie jest. Takie amerykańskie. Standardowo. Instrukcja obsługi. Imbusik, który będziemy potrzebowali. I w środku mamy długi przewód mikro USB do ładowania, żeby nie było trzeba tego ściągać. I tak naprawdę sam zamek. Tu filozofii wielkiej nie ma. Muszę tylko sprawdzić, czy jest naładowany. Oczywiście nie. Także zmieniamy kadr, montujemy zamki, a wkładki podłączam pod ładowanie. W montażu tak naprawdę nie ma żadnej filozofii. Tak jak każdą wkładkę.
Teraz zostało tak naprawdę tylko nam na zamontowanie samych zamków. Tylko muszę się naładować, więc tniemy.
A few moments later.
Montaż jest banalnie prosty. Najważniejsze jest to, żeby wkładka wystawała przynajmniej o 3 mm. Z tego powodu, że ta część musi się zablokować o tą część, a środek będzie się kręcił. I to jest bardzo, bardzo istotna sprawa. Montaż jest wyjątkowo prosty. Wkładamy sobie imbusika w danym miejscu. Musimy znaleźć sobie dziurkę, żeby nam to spasowało. O. Tu już się nam zblokowało. Tu sobie delikatnie odkręcamy. Zakładamy na zamek. Obracamy tak, żeby nam spasowało wszystko ładnie. Cacy. O, wsiadło. I dokręcamy. Trzymie się, nie spada. Jest dobrze? Jest dobrze. Teraz tak naprawdę jedyne, co musimy zrobić, to przytrzymać 2 sekundy. Daje nam znać, że jest gotowe do konfiguracji i kalibrowania. Ja sobie teraz pozwolę zamontować ten, co jest na górze i przechodzimy do aplikacji. Uruchamiamy aplikację. Ja już sobie zrobiłem konto, zarejestrowałem, żeby ominąć po prostu ten kawalątek, który jest mniej istotny, a tak czy siak to trzeba zrobić. Naciskamy nowe urządzenie, włączona lokalizacja, tego nam brakowało, połącz, dodaj nowe urządzenie, zeskanuj kod QR. I teraz, jeżeli chodzi o kody QR, to one są dołączone. Tego Wam nie mogę pokazać, bo to są moje kody.
Ale one są, jeden jest kod QR na samym zamku, drugi jest na instrukcji dołączonej do samego zamka, więc tak naprawdę nie musimy zamka demontować, żeby sprawdzić kod QR, tylko wystarczy sobie zachować instrukcję montażu samego zamka, czyli tą instrukcję, a tu z tyłu jest kod QR. Teraz, jak widzicie, aktualizuje się, więc to chwilę potrwa. W tym momencie jest dodany już zamek do systemu i rozpoczynamy kalibrację. Stan montażu. Tak, zamontowałem. Pozycja zamknięta. Ok, jest pozycja zamknięta. Skalibruj. Etap drugi, tak aby znajdowała się w pozycji otwartej. Jest. Odciągnięcie zapadki nie jest potrzebne. Tutaj sobie ustawiamy nazwę zamka. Ja sobie nazwę zamek dolny. Zamek dolny, zastosuj. Sprawdzimy, czy działa. No i tak myślałem, że tak będzie. Tutaj są drzwi troszeczkę krzywe i niestety nie da się tego w zimie inaczej zrobić, ale jak widzicie, bardzo poprawnie działa. No niestety ja tutaj muszę żyć z tymi drzwiami, to nie są moje drzwi. A będzie kwestia tylko podciągnięcia lub wyregulowania, tylko jest do wymiany zawias. Także robię teraz dokładnie to samo z drugim i widzimy się na dodawaniu bridge'a. A do czego ten bridge? To za chwilę Wam powiem. W ten sposób skonfigurowana aplikacja działa po Bluetoothie. Same zamki Tedee, te oto Tedee, działają po Bluetoothie. Więc żeby mieć możliwość otwierania zdalnie tych drzwi, czy to rodzinie, czy komukolwiek, niestety wymagany jest bridge. Co to jest bridge? Bridge to jest takie urządzenie, most w tłumaczeniu, które pozwala na połączenie urządzeń Bluetooth bezpośrednio do sieci Wi-Fi. Tak sobie ten bridge wygląda i niestety go potrzebujemy, aby mieć dostęp do informacji na temat otwarcia i zamknięcia drzwi. Ja sobie wezmę i ten bridge zamontuję Myślę, że chyba na zapleczu, bo tutaj tak blisko jest niepotrzebny, a Bluetooth powinien bez problemu działać. Albo nie, zamontuję sobie go za kanapą, bo tam go nie widać. Przejdziemy przez cały proces uruchomienia, dodania później do aplikacji i połączenia wkładek tych Tedee do bridge'a. Także lecimy z tematem. Żeby nie utrudniać sobie tak naprawdę życia, to na razie na testowo sobie go tutaj włożyłem do rozdzielnicy mojej, do gniazda serwisowego. I teraz jak to wygląda? Odpalamy aplikację i znów robimy dokładnie to samo, co robiliśmy z zamkami. Czyli dodaj nowe urządzenie, pyk, zeskanuj kod QR. Znów skanujemy kod QR, którego Wam nie mogę pokazać. W tym momencie telefon łączy się nam z bridge'em i standardowo znów leci sobie aktualizacja. Bardzo dobrze, że to jest w ten sposób rozwiązane, że zaraz przy pierwszym połączeniu urządzenia są aktualizowane, bo to jest bardzo ważne, w szczególności jeżeli chodzi o urządzenia, które mają bezpośredni wpływ na nasze bezpieczeństwo. A jakby na to nie patrzeć, to zamki mają wpływ bezpośrednio na bezpieczeństwo. Także aktualizacja już sobie leci. W tym momencie telefon łączy się po Bluetoothie z bridge'em. Chwilkę to pewnie potrwa. O. Bridge w tym momencie się uruchomił. Zostaje dodawany. Twój bridge został sparowany. Zamek dolny, zamek górny. O to nam chodziło. Mamy pełny automat. Rozpoczynamy konfigurację. I teraz musimy tylko jeszcze połączyć bridge'a z siecią. Tego znów Wam też nie mogę pokazać. Niestety. Łączymy z siecią Wi-Fi. Łączymy się z Tedee, z bridge'em i już mamy gotowe. Bridge jest podłączone. Mamy od razu przypisane urządzenia do naszego bridge'a. Rozłączony z bridge'em ten zamek dolny z tego powodu, że rozładowała się w nim już bateria, bo jej nie naładowałem do pełna. Teraz dla udowodnienia, bo to jest bardzo ważne, wyłączamy sobie Wi-Fi.
I już w tym momencie latamy przez tego bridge'a, łączymy się z naszymi zamkami. W sumie na ten moment to tyle. Przejdźmy powolutku do podsumowania. Ile zajęło mi zamontowanie tych dwóch wkładek z dwoma zamkami? Sumarycznie, odejmując ten czas, który poświęciłem na to, żeby to się naładowało, kiedy w międzyczasie robiłem coś innego, zajęło to łącznie z całą konfiguracją 30 minut, a możliwości niesamowite. Teraz porozmawiajmy sobie może do czego, gdzie można takie wkładki zastosować i z czym to może współpracować, bo to też jest bardzo ważne. Takie wkładki możemy zastosować w domach jednorodzinnych, w mieszkaniach, w biurze, czy to nawet w lokacjach, gdzie wynajmujemy komuś pokoje, apartamenty, może całe mieszkania. Jeżeli zastosujemy dodatkową klawiaturę, to jesteśmy w stanie przypisać przez zewnętrzne aplikacje do zarządzania na przykład wynajmem krótkoterminowym lub długoterminowym, przypisywać dane hasła. I w tym momencie użytkownik dostaje hasło, drzwi się same otwierają, drzwi się same zamykają i ma to jakiś swój czas, który tam jest ustalony zgodnie z tą zewnętrzną aplikacją. Więc jeżeli chodzi o wsparcie do tego typu rozwiązań, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o biura, też to ma jak najbardziej duży sens w przypadku znów tej zewnętrznej klawiatury, której tutaj nie mam, bo ja jej nie potrzebuję. Możemy sobie sprawdzać, czy to po pastylce, którą ktoś będzie odbijał, jakiś pracownik, żeby otworzyły mu się drzwi, czy przez wprowadzenie pinu, o której godzinie wszedł, o której godzinie wyszedł i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie konfiguracje to będą omówione w drugiej części tego materiału. Tak samo w drugiej części materiału będzie omówione konfiguracja z Apple HomeKitem, czyli naszego Apple'owskiego. Tak samo jeżeli chodzi o OK Google, czyli będziemy mogli sobie sterować głosowo z jednego lub z drugiego. Plus do tego w przypadku Apple'a możemy robić po weryfikacji lokalizacji otwieranie lub zamykanie drzwi, jeżeli będziemy w jakiejś tam średnicy. Nie wiem, czy mi się to uda wszystko pokazać na następnym materiale. Na pewno będę chciał pokazać jedną z ważniejszych rzeczy, która jest dla mnie, czyli bezpośrednio integracja z systemem Grenton. Jak to wykorzystać, w jaki sposób to poprawnie skonfigurować i tak dalej, i tak dalej. Cena.
Cena nie jest zabójcza. Myślałem, szczerze mówiąc, że to kosztuje więcej. Sami sobie sprawdźcie zresztą cenę pod spodem w opisie tego filmu macie link bezpośrednio do sklepu Tedee, gdzie możecie sobie sprawdzić ceny tych urządzeń. Wydaje mi się, że cena jest bardzo rozsądna, biorąc pod uwagę to, że wkładki mamy patentowe firmy Gerda, które są sygnowane kluczem, więc bez tego klucza, który jest tutaj dołączony na tej karcie, nie jesteście w stanie dorobić fizycznie klucza tego mechanicznego, tak? Więc nie jest to byle jaka wkładka. Czas działania na baterii tych zamków, szczerze mówiąc nie wiem, ale z tego co rozmawiałem, znaczy na swoim doświadczeniu nie wiem, bo <laughs> dopiero to zamontowałem, więc nie wiem jak to będzie, jak to długo będzie działać na jednym ładowaniu. Ale z tego co rozmawiałem z klientami, którzy już takie coś mają u siebie w domu, to ładują raz na kwartał. I teraz jeżeli chodzi o przewody do ładowania, to nie wiem czy zauważyliście, ale tam były takie malutkie grzybki założone, które specjalnie zostawiłem na tych zamkach. Przewody dołączone do zamków Tedee są przewodami takimi, co się same odpinają, tak? Czyli jeżeli mamy ładowanie, a ktoś z drugiej strony będzie próbował wejść do domu, to najzwyczajniej w świecie nic się nie stanie, nic się nie ukręci, tylko przewód się odepnie i zamek się normalnie otworzy. To jest bardzo ważna kwestia. Jak się to będzie sprawować? Zobaczymy. Ale dla mnie to, że mogę sobie sprawdzić, czy mam zamknięte drzwi, czy nie, jest bardzo ważną informacją. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, standardowo komentarze na dole. Zostawcie łapkę w górę lub łapkę w dół. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybuj, bo tego typu materiałów będzie tutaj na tym kanale, zresztą jak widać, coraz więcej i coraz więcej będziemy integrować. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.